Familijny bieg nad Wisłą, liczne gry i zabawy dla dzieci, zlot Fiatów sto dwadzieścia sześć P, licytacje ze sceny i koncerty to główne atrakcje, jakie towarzyszyły piknikowi charytatywnemu dla Manii. Ilość zebranych pieniędzy na kosztowny sprzęt rehabilitacyjny przerosła oczekiwania organizatorów. S M A, czyli rdzeniowy zanik mięśni, to ciężka choroba rzadka, w której z powodu wady genetycznej obumierają neurony w rdzeniu kręgowym odpowiadające za skurcze i rozkurcze mięśni. Najczęściej S M A dotyka niemowlęta oraz dzieci. Jedną z osób cierpiących na tę chorobę jest pochodząca z Tarnobrzega trzyletnia Marysia Wolska, dla której zorganizowany został piknik charytatywny.
Marysia jeszcze nie chodzi, mamy nadzieję, że w przyszłości się to uda. Właśnie dzięki temu, że dzięki wszystkim dobrym duszom uzbieramy pieniądze na sprzęty jej potrzebne. Sprzęt nazywa się Pragma, jest to sprzęt podwieszany do, do ściany. Marysia dzięki niemu będzie się uczyć grawitacji, koordynacji ruchowej, będzie wzmacniać swoje mięśnie, żeby mogła samodzielnie postawić pierwsze kroki.
W trakcie pikniku mieszkańcy Tarnobrzega mogli wesprzeć Marysię poprzez zaangażowanie w przygotowane przez organizatorów atrakcje, których tego dnia było wiele.
O dwunastej wystartowaliśmy biegiem dla Manii. Wzięło w nim udział sto pięćdziesiąt osób, wszyscy ukończyli. Następnie mamy dmuchańce, samochody offroadowe, samochody zabytkowe typu Mercedes, mamy Polarisa, który wozi ludzi, mamy łódkę, która śmiga po Wiśle w tej we w tej i wozi ludzi. Yy, mieliśmy konkurencje sprawnościowe dla dzieci. Yy, oczywiście każda złotówka ze sprzedanej każdej rzeczy w fregacie dzisiaj to jest dla Manii.
Pieniądze na sprzęt dla Marysi płynęły też ze sceny, na której toczyły się licytacje. Wśród nich dużą popularnością cieszyła się grupa offroadowa, która zabierała chętnych na swój tor nad Jeziorem Tarnobrzeskim.
Na dzień dzisiejszy wpadliśmy grupą ośmiu osób, mamy osiem samochodów, około dwunastu ludzi. My jesteśmy grupą, która po prostu integruje się i z przyrodą, i z naturą, i z ludźmi. Chcemy pomagać różnym środowiskom, od domów dziecka po osoby prywatne i tak dalej, i tak dalej. Po prostu chcemy promować, cały czas promować, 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 żeby po prostu jak najwięcej ludzi w to wciągnąć. Już rozmawiałem z dwojgiem rodziców, którzy zastanawiali się nad kupnem, zakupem samochodu terenowego. I były nawet pytania, co kupić jako pierwszy samochód terenowy. Więc jest to coś fantastycznego z tego względu, że ludzie po prostu zaczynają się łączyć.
To łączenie się ludzi było widoczne zwłaszcza podczas pikniku, w trakcie którego organizatorom udało się zebrać trzynaście tysięcy złotych. Natomiast w ramach zrzutki internetowej zebrano czterdzieści pięć tysięcy złotych.
Bardzo dużo ludzi chce pomóc, bardzo dużo ludzi się do nas zgłosiło, że nam pomoże. No, mnóstwo ludzi licytowało na aukcji facebookowej, także jesteśmy zaskoczeni, jest naprawdę super.
Mnóstwo ludzi, do, do, dobrym sercem. <laughs>
No nie ma tak dobrych ludzi chyba nigdzie. Kiedyś była taka, taki artykuł w gazecie, takie badania, że tutaj w tym mieście kobiety żyją najdłużej. Ja myślę, że tutaj jest też najwięcej ludzi dobrych serc. Naprawdę to, co się dzieje, to, co się wydarza dzięki tym ludziom, to jest, to jest kosmos. trzydzieści tysięcy, które chcieliśmy zebrać, już jest zebrane na bazarku dla Manii. Już dzisiaj rano było trzydzieści cztery tysiące, także jest naprawdę rewelacyjnie. Mieliśmy sporo puszek, już kilka puszek jest zapełnionych do spodu, także to, co się dzieje i, i ochota, i zaangażowanie, i chęci, i telefony ludzi, którzy mówią ciągle przyjedziemy, zrobimy, damy, niesamowite. Także ja tutaj chylę czoła, ściągam czapkę i dziękuję bardzo mocno wszystkim, którzy nam pomagają, pomagają Marysi, bo no brak słów.
Zwieńczeniem pikniku charytatywnego były koncerty lokalnych muzyków, którzy wykonali napisany szczególnie na tę okazję hymn dla Marysi.
Jesteś ty, jestem ja, to idzie walka ta, by pokonać S M A. Patrzą ciągle nam na ręce, a ja dobry jak wacę kręcę. Wszyscy krzyczą, no chcemy więcej. Czuję w ludziach dobre serca i to bardzo mnie nakręca. Żaden urząd nie zniechęca. Z taką siłą dobrej mocy, rano, wieczór, rednie w nocy, bądźmy zawsze ku pomocy.
Polsce charytatywne, mocno wierzymy, że uda się. Serce jak mantra zmawia modlitwę. Myśl pozytywnie, myśl pozytywnie. Szybko się rodzą nowe pomysły. Ważne są słowa, a nie odchodzą zmysły. Naiwnie pytam, co dziecko winne? Co dziecko winne? Co dziecko winne? Co dziecko winne?